Przejdźmy do zadania trzydziestego piątego. Ania ulepiła kuliste koraliki o średnicy centymetra, wykorzystując całkowicie dwa kawałki modeliny. Każdy z kawałków modeliny miał kształt walca o średnicy dwóch centymetrów i wysokości sześciu centymetrów. Ile koralików ulepiła Ania? Zapisz obliczenie. Przede wszystkim najpierw sobie, najpierw sobie obliczmy objętość każdego z tych walców. Zatem ze wzoru na objętość walca to mamy pi r kwadrat razy h równa się, mm, pi przepisujemy oczywiście, r, średnica to jest dwa centymetry, zatem promień to jest jeden, czyli razy jeden kwadrat razy sześć, czyli każdy z tych walców to jest sześć pi, czyli objętość całkowita walców to jest dwanaście pi. Teraz obliczmy sobie mm, objętość koralików o średnicy jednego centymetra. Pamiętamy ze wzoru na objętość kuli to jest cztery trzecie pi r do trzeciej równa się cztery trzecie pi razy jedna druga do trzeciej. Skąd jedna druga? Średnica to jest jeden centymetr, zatem promień to jest pół centymetra, czyli jedna druga stąd. cztery trzecie razy jedna ósma razy pi jest równe, czwórka się skraca z ósemką i tu mamy dwa, czyli mamy jedną trzecią razy jedną drugą, czyli jedna szósta pi. Znamy objętość całkowitą tych dwóch walców, znamy objętość całkowitą każdej z jednej kuleczki. Teraz należy tylko podzielić dwanaście pi podzielić przez jedną szóstą pi. Równa się. Pi się skracają na początku. Tutaj zamienimy sobie dzielenie na mnożenie, czyli dwanaście razy sześć pierwszych, czyli dwanaście razy sześć to jest siedemdziesiąt dwa. W odpowiedzi dajemy, że Ania ulepiła siedemdziesiąt dwie malutkie kulki.